Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Chciałem Was zaprosić do obejrzenia kolejnego filmu z majowego wypadu. Tym razem chcę Wam pokazać przejście ze schroniska PTTK Morskie Oko na Rysy. Wejście, które zobaczycie, mógłbym nazwać takim wariantem półzimowym, bo do pewnej wysokości nie było śniegu, raczej było tak wiosenno-jesienno, a jeśli chodzi o te wyższe partie, to wchodziliśmy wariantem zimowym, czyli rysą. No w górę po śniegu, raki, czekan były niezbędne, żeby bezpiecznie wejść i zejść z góry. Jak zobaczycie na filmie, mijaliśmy bardzo niewielu turystów schodzących czy tam wchodzących na górę, bo wyjazd, o którym tutaj mówimy, miał miejsce po majówce w środku tygodnia, więc no tak jak zobaczycie, tych ludzi nie było za wielu. Ten film jest dosyć mocno skrócony dla przyjemności waszego oglądania, żebyście nie musieli oglądać jakichś takich dłużyzn, jak gdzieś tam podchodzimy pod górę i tak dalej, ale jeśli macie ochotę obejrzeć coś takiego mniej skróconego, bez przyspieszonego tempa i tak dalej, no to piszcie w komentarzach, to postaram się coś dla was zmontować. Bez zbędnego przedłużania wstępu, po prostu zapraszam was do oglądania i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Wtedy będziecie na pewno na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. W tym momencie jesteśmy na wysokości około 1780 metrów. No wkładamy już raki na nogi, bierzemy czekany w dłonie i śnieg będzie nam towarzyszył już do samego końca rysy, do samej przełączki. Jesteśmy w okolicy buli pod Rysami i za chwilę zobaczycie, że z każdym metrem w górę no mgła będzie coraz bardziej się przerzedzać i będą coraz przyjemniejsze warunki do wędrówki i w końcu zostaniecie uraczeni jakimiś ładnymi widokami. W tej chwili docieramy do końca rysy. Jest to miejsce, w którym szlak zimowy łączy się z wariantem letnim i w tym miejscu zdejmujemy raki i idziemy już po skałach na górę.
Jak widzicie, na szczycie byliśmy całkiem sami, więc ze spokojem mogliśmy sobie popodziwiać trochę tych widoków, odpocząć i konkretnie się zrelaksować. Oczywiście nie mogliśmy sobie odmówić tej przyjemności wejścia na słowacki wierzchołek, który również był pusty. Jak widzicie, widoki na szczycie zdecydowanie wynagrodziły nam tą mgłę, która nam towarzyszyła na początkowym etapie. A tutaj akurat w tle widzicie wysoką, która ukazała nam się zza chmur.
Tu widzicie Niżne Rysy i dalej na panoramie widać główną grań Tatr. No a za chwilę zaczynamy zejście na dół, bo czas już wracać do schroniska. Tutaj pięknie widać różnicę między tą pogodą, którą zastaliśmy na górze, a tym, co czeka nas za chwilę na dole. To już ostatni widok słoneczka w dniu dzisiejszym. Dalej już tylko mgła, mgła i mgła do samego schroniska. To już koniec naszej dzisiejszej wycieczki. Całość to odległość około 11,5 km z przewyższeniem 1224 metry. Docieramy bezpiecznie do schroniska i tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli macie ochotę obejrzeć dłuższą wersję bez skracania i bez przyspieszania, piszcie w komentarzach. Oczywiście zapraszam również do subskrybowania kanału. Pozdrawiam.